Siemanero, niespodziewanie dotarł do nas nowy patch note, mamy 1.0.6.7, ale zanim zaczniemy, zapraszam Was serdecznie do zostawienia łapki w górę i subskrypcji na kanale, żeby być na bieżąco ze wszystkimi materiałami z Ravendawn. A teraz już rozpoczynamy. Co prawda dzisiaj 20 czerwiec, no ale aktualizacja niby z wczoraj, 19 czerwiec i jest to patch note 1.0.6.7. Co my tu ciekawego mamy? Szczęśliwego czwartku, poszukiwacze przygód. Jak już wiecie, pracujemy pełną parą nad pierwszym rozszerzeniem Ravendawn. A skoro o tym mowa, czy sprawdzaliście już Secret of Herbalism i Alchemy, które również zostaną wprowadzone do uniwersum Ravendawn wraz z Horizon Call? Obiecujemy, że warto zajrzeć. Z przyjemnością przedstawiamy kolejną łatkę z ważnymi dodatkami i poprawkami błędów. Tym razem mamy również treści dla tych poszukiwaczy przygód, którzy lubią eksplorację, śledztwo i tajemnicę. Czas sprawdzić, co nowego. Łatka 1.0.6.7 wprowadza dwa nowe zadania fabularne osadzone w Crow Hollow Bog i The Blot. Dodatkowo dodaliśmy zadanie środowiskowe w The Blot i kolejne na Field of Disappear. Czy ktoś wspominał o tajemnicy? Na starożytnym zwoju pojawiła się ciekawa wiadomość. Czy potrafisz odkryć jej sekrety? I mamy taką magiczną karteczkę, a na tej karteczce mamy: Herold Królewski ogłasza. Otrzymano prośbę o pomoc od Mother Willa z Woodhaven. Coś naprawdę starożytnego i niewypowiedziane zło miesza się na The Blot. Korona wzywa wszystkich doświadczonych poszukiwaczy przygód, aby odpowiedzieli na wezwanie i chronili jedyny bastion cywilizacji w Crow Hollow Bog. Mamy taką pierwszą informację i potem tak. Korona otrzymała niepokojące raporty o zaginięciu podróżnych w opuszczonym zamku Scorn. Wszystkim, oprócz najbardziej doświadczonych poszukiwaczy przygód, zaleca się trzymać jak najdalej od tego przeklętego miejsca. Czyli Scorn Forsaken. Mamy kolejny quest. I mamy trzecią wiadomość. Niezwykła wiadomość pochodzi od alchemika o imieniu Henrich z Crow Hollow Bog. Bliżej nieokreślony poszukiwacz przygód zostaje poproszony o odszukanie wspólnego przyjaciela, który ma głębokie korzenie w ciemnych bagnach, cokolwiek to znaczy. Wprowadzamy więcej różnorodności i większych wyzwań dla Ravendawn. Wprowadziliśmy nowe strefy łowieckie wysokiego poziomu w różnych regionach świata Ravendawn. Te nowe miejsca odradzania znajdują się na regionach wymienionych poniżej. I mamy Zephyr Vale, level 7477, mamy Rohna Wood 7679, mamy Hadarac Desert 7982 i mamy Frost Steppes 8285. Co więcej, odblokowujemy również dwa obszary, które były wcześniej zablokowane w następujących regionach. I mamy Rohna Wood 7376 i South Gladmire 37 do 40. To jest w ogóle jakiś niski poziom w ogóle. Chapel of Scorn 37 do 40. No dobra.
Bądźcie czujni, aby uzyskać więcej aktualizacji na ten temat w nadchodzącej łatce. I mamy co? Nowy system HUDA, czyli będziemy mieli inaczej wyglądające paski życia potworów. Przygotowując się na ekscytujące nowe funkcje, które pojawią się w Ravendawn w nadchodzącym rozszerzeniu, takie jak szczeliny Eteru i echa Eteru, wprowadzamy do gry nowy element HUD-u, czyli umożliwiający bardziej kompleksowe doświadczenie interfejsu. Gracze mogą łatwo włączyć lub wyłączyć ten element HUD-u w menu ustawienia gry, wyświetlenia HUD-u na tych targetach. No i dobra, wygląda to mniej więcej tak. No wygląda ciekawie. Trochę większy te życie potwora i tak inaczej pokazane niż ten malutki paseczek, który był wcześniej. Więc spoko. No i docieramy do standardowych dwóch punktów naszych patchnotów, czyli General Changes, czyli generalne zmiany. No i mamy tak. Dodano nagrody Open World za nowy teren łowiecki w Rohna Wood, Deep Rohna. Dodano dźwiękowe i wizualne informacje zwrotne do pasywnych umiejętności profesji, aby łatwiej było dostrzec, kiedy się uruchamiają. Dodano zupełnie nowe zadania Rangers Company, aby podążać za nowymi i ulepszonymi stworami wysokiego poziomu. Wszystkie stworzenia z rodziny Spore Walker zostały nieznacznie wzmocnione, teraz zapewniają trochę więcej punktów doświadczenia, a ich zestawy umiejętności zostały dostosowane, aby lepiej pasowały do ich koncepcji i historii. Zaktualizowano kilka przedziałów poziomowych dla podregionów na minimapie, aby dokładnie odzwierciedlały najnowsze zmiany i dodatki do stworzeń. Znacząco zwiększono szanse na znalezienie artefaktów podczas łowienia ryb w Gilead. Boże, wreszcie! Wreszcie będą te runy się pojawiały trochę częściej na tej mapie Gilead, bo już po prostu ludzie zwątpili w to, że tam łapiesz te ryby, a tych Ancient Run w ogóle nie ma. Wreszcie będzie można tam wrócić w końcu i dokończyć tą wyspę. Osełki mogą być wreszcie umieszczone na pasku akcji i będą automatycznie stosowane do obu wyposażonych broni przy użyciu. Następna dobra rzecz. Nie dało się w ogóle tego ustawić, trzeba było zawsze otwierać inwentory i klikać z plecaka po prostu, żeby ulepszyć sobie broń. To teraz już będzie w końcu można nałożyć na pasek, tak samo jak i jedzenie. Nieznacznie dostosowano interfejs dialogowy potwierdzenia dla Rangers Company podczas anulowania aktywnego zadania, aby zapewnić spójność. Wprowadzono zmiany w wrzucaniu umiejętności w kierunku myszy w celu poprawy reakcji. Teraz, gdy gracze rzucają umiejętności w kierunku innym niż ten, w którym zwrócona jest do nich postać, ich ruch zostanie zablokowany na 20 milisekund. O! Wprowadzamy zmiany w liczbie i miejscach pojawiania się stworzeń podczas fal Gas at the Gates, aby uczynić to zadanie bardziej przejrzystym i prostszym. No i docieramy do fixów, czyli do jakichś takich prostych napraw.
Dynamiczne wydarzenie. Broń Warforged teraz prawidłowo nagradza graczy niezależnie od tego, gdzie znajdują się na mapie. Na kafelkach. Ok. Gracze nie mogą już leczyć statków należących do innych graczy z lądu. A Amulet Mastery Reputation teraz efekt się nakłada poprawnie, a Raven Card Lurking Shadow teraz się nakłada efekt poprawnie. Naprawiono dynamiczne wydarzenia, które wymagają zebrania przedmiotów i dostarczenia ich NPC-om, teraz prawidłowo przyznają emblematy Ravencrest zgodnie z zamierzeniem. I naprawili następujące eventy. Nie kojarzę żadnego z nich, chyba go nie wykonywałem żadnego i w sumie dobrze. Naprawili literówkę jakąś tam, bo gdzieś jakaś literówka im się wkradła. Naprawiono kombinację klawiszy, które uruchamiały wiele akcji w zależności od scenariusza. Naprawiono problem, w którym NPC Shop Mercier z Quest Store'a kupował aktualnie wyposażone przedmioty. Teraz wyświetla tylko przedmioty, które znajdują się w ekwipunku. O, to spoko, że nie można sprzedać tego, co masz na sobie. Naprawiono problem, w którym gracze niepoprawnie otrzymywali emblematy Ravencrest, gdy nie udało im się skraftować przedmiotu. Naprawiono niektóre przedmioty kosmetyczne otrzymane jako nagrody z Dynamic Events, które nadal były Soulbound, czyli już nie będą. Naprawiono problem z umiejętnością Teleport, gdzie globalny czas cooldownów resetował się zaraz po teleportacji. Naprawiono problem, w którym trade packi stworzone na kanałach War Mode nie sprzedawały się za właściwą wartość, gdy były transportowane na kanałach Normal. Mamy nadzieję, że podobała Wam się informacja o aktualizacji 1.0.6.7. Będziemy nadal rozszerzać i ulepszać świat Ravendawn, aby zapewnić jeszcze więcej zabawy wszystkim poszukiwaczom przygód. Dołącz do Discord Tavern, aby z nami porozmawiać. No, powiem szczerze, ta aktualizacja no niewiele wnosi. Podejrzewałem, że pokażą w końcu jakiś balans postaci, coś zbufują, coś osłabią, a na razie tak naprawdę faktycznie delikatne tu jakieś poprawki, faktycznie jakieś delikatne zmiany. Tutaj tylko, że zmienili trochę graficznie wygląd tych pasków, żeby było trochę większe i widać było, że to życie schodzi z tych potworów. To w sumie dobrze, bo niektóre te bossy miały tak dużo życia, że praktycznie na tym paseczku te milimetry wam tak schodziły, że w ogóle nie widzieliście. Dodali kilka spawnów od levela 84 tak naprawdę do 8.5, więc to w sumie na plus. Dwa nowe questy. Akurat dobrze, bo powiem wam szczerze, że moja seria na kanale z questami się już powoli kończy. Zostały mi dwa do zrobienia, więc czekam tylko, aż się moja gildia odpali i je skończymy. Więc będą dwa nowe do pokazania. No i co? I chyba tyle. Dajcie znać, czy jeszcze w ogóle gracie, czy wam się ta gra jeszcze podoba, czy czekacie na ten major patch, czy już dawno zapomnieliście o Ravendawn. Na dzisiaj to tyle, trzymajcie się, no i cześć.